Bartek, jesteś pod wrażeniem? Opowiadaj. Nie, zajebiste, wiesz. <laughs> Kinga, jadą? Jadą, jadą, jadą Ale na nie pojadą. Czekaj, może puszczą jeszcze. Poszli! Ja pierdolę. O, tu trzeba lata, Czekaj, się troszkę cofnę, bo nie, nie ogarniam całej. Wiesz, jak Tak i tu Mega, mega kurde zjeżdżania. Pierwsze wyjeżdżają mi tu i tu nie. Ja jedzie coś. Ja pierdzielę, są. Idą. A puste. Co nie? Co nie stanę? Już koniec. Ostatnie. Ale, wracają! wracają. Ale śmignie! Ale będzie dobrze! Ale urwał! Ale urwał!